Odejście pierwszego klienta, który zrezygnował z moich usług, przeżyłam bardzo boleśnie. Tygodniami zastanawiałam się, dlaczego tak się stało, co mogłam zrobić lepiej, co zrobić, żeby nie odszedł kolejny. Z następnej rozwiązanej współpracy wyciągnęłam lekcję i z kolejnej też. Kilka razy sama zrezygnowałam również z obsługi klienta. Czy przyszedł taki moment, w którym przestałam się samobiczować, gdy ktoś mówił: nie przedłużam umowy? Tak. Bo klienci rezygnują z wielu powodów, a większość z nich nie ma nic wspólnego z tym, jak ich obsługiwałaś. Zwłaszcza jeśli umowy rozwiązywane są teraz, w czasie kryzysu. Dlaczego rezygnują z usług? Posłuchaj i sprawdź, jak możesz temu zapobiec. No i czy zawsze warto. Zapraszam serdecznie.
To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done.
Wyobraź sobie piękny, słoneczny poranek. Może być mroźny, może być śnieżny, ale najważniejsze, że świeci słońce i jesteś dosyć optymistycznie nastawiona do życia. Siadasz do biurka ze świeżo zaparzoną kawą, odpalasz komputer, potem skrzynkę mailową, robisz pierwszy łyk i otwierasz maila. A tam wiadomość od twojego stałego klienta z informacją, że nie będzie już dłużej przedłużał waszej współpracy. Wie, że powinien to zrobić osobiście, że powinien dać ci znać w inny sposób, że powinien porozmawiać, no ale jakoś tak wyszło, że hmm, mail jest prostszy. Brzmi niefajnie, prawda? A jednak jest to codzienność i naturalny cykl współpracy z klientami. Przychodzą i odchodzą, rozwiązują umowy czasem w najmniej oczekiwanym momencie, wiadomo. Czasem, gdy w ogóle byś tego nie podejrzewała, no bo przecież szło tak świetnie, nic nie zapowiadało tego, że coś będzie nie tak. Owszem, zdarzają się takie współprace, w których doskonale wiesz, że nie będzie dalszego ciągu, że nie będzie przedłużonego pakietu, nie będzie kolejnego zlecenia. W niektórych z nich nawet oddychasz z ulgą, otrzymując tego rodzaju mail. A czasem zdarza się, że sama go prowokujesz. Jeśli prowadzisz firmę usługową, to wiesz doskonale, że masz klientów, z którymi potrafisz współpracować całymi latami. Ale są też tacy, którzy w twoim życiorysie pojawiają się dosłownie na moment, stają się epizodem twojej firmy.
Złota zasada prowadzenia biznesu mówi, że po pierwsze każdą współpracę warto kończyć z kulturą, a po drugie wyciągnąć z niej wnioski. Nie zawsze bowiem rozwiązanie umowy jest czyjąś winą. Czasem dzieje się z zupełnie innego powodu. No i w dzisiejszym odcinku podcastu chciałabym trochę opowiedzieć Ci o tych powodach. Dlaczego klienci w ogóle rozwiązują umowy, dlaczego dostajesz takie maile, dlaczego kończą współpracę. No oczywiście ten najbardziej taki znamienny jest taki, że zwyczajnie przestaje Wam być z klientem po drodze. Albo w ogóle nie jest Wam po drodze, no ale gdzieś tam daliście sobie na początku szansę, żeby zobaczyć, jak pójdzie. Może się też zdarzyć, że nawet po długich miesiącach dość owocnej współpracy stwierdzicie, że wasze cele, wartości, priorytety rozminęły się tak bardzo, że nie ma już pola do dalszej współpracy. I to też jest normalne, też się zdarza i też jest naturalnym cyklem biznesu. Pamiętaj, że w biznesie jesteś dla drugiej strony partnerem i zarówno tobie, jak i klientowi ma prawo przestać odpowiadać współpraca. Że tak samo klient, jak i ty macie prawo ją rozwiązać. A brak chemii to nie jest jedyny powód, dla którego klient mówi, że już dość. Dzisiaj porozmawiamy o pięciu innych powodach, dość częstych, ale oczywiście nie jedynych, więc dlatego zawsze będę Cię namawiać do tego, żebyś mimo wszystko porozmawiała z klientem, jeśli jest taka możliwość, i dowiedziała się, jaki, jaka jest przyczyna rozwiązania umowy. Oczywiście, jeżeli nie jest to case, w którym klient po prostu przestaje się odzywać i znika, bo takie współprace też się zdarzają. Czasem nawet płaci całkiem sporo, coś zleca i przestaje, nie wiem czy istnieć, ale po prostu przestaje istnieć dla ciebie, dla twojej firmy, nie ma go. Ani zadanie nie jest wykonane, ani pieniądze nie są odebrane. Ty w sumie nie wiesz, co robić, ale w żaden sposób nie możesz się do tego klienta dostać. I to też się zdarza. Ale dzisiaj nie o tych case'ach będzie. Dzisiaj będzie o takich najbardziej popularnych case'ach, które są, tak jak wspomniałam, naturalnym cyklem prowadzenia biznesu. I pierwszy z nich to jest taki, że współpraca dobiega końca, kiedy kończy się projekt. No to jest zupełnie oczywiste. Bo kiedy współpracujecie przy konkretnym projekcie, no to jest całkiem zrozumiałe, że ta współpraca nie będzie trwała wiecznie, że ten projekt jest przewidziany na jakiś okres czasu. Trzy miesiące, pół roku, rok, dwa lata, pięć. No w każdym razie gdzieś jest ten deadline, kiedy projekt ma swój koniec i W tym momencie również automatycznie rozwiązuje się wasza umowa. Oczywiście jest szansa, że klient zatrudni cię przy kolejnym projekcie, no ale wcale nie musi tak być. I to nie dlatego, że mu się z tobą źle współpracowało. Czasem powodem jest specyfika projektu, czasem zmiany w firmie klienta, czasem budżet. Każdorazowo oczywiście warto poprosić o referencję, o feedback i podsumować współpracę. Co było w niej dobre, co warto wziąć na przyszłość, co poprawić, jak się klientowi z tobą pracowało, jak tobie się pracowało z klientem. Dla niego to również może być cenna informacja. No i nade wszystko pozostawić po sobie dobre wrażenie. Powód drugi jest bardzo, bardzo częsty i banalny. Po prostu klient nie ma pieniędzy. To jest rzeczywiście jeden z najczęstszych powodów, dla których współpraca się kończy albo jest znacząco ograniczona, czyli przykładowo, jeżeli na przykład pracowałaś z klientem na pakietach godzinowych i klient kupował od ciebie, nie wiem, czterdzieści godzin albo pięć godzin konsultacji, albo no nie wiem, trzydzieści godzin, wszystko jedno, i nagle redukuje tę liczbę do kilku, kilkunastu, no to najczęściej powodem są pieniądze. Zwłaszcza w dzisiejszych, co by nie mówić, jednak dość niepewnych czasach, wiele firm ma takie tendencje do cięcia kosztów i to jest zupełnie zrozumiałe. Ty też szukasz optymalizacji kosztów najprawdopodobniej. Najczęściej zaczyna się od obcinania budżetu na reklamę, co w moim mniemaniu jest błędem, ale o tym opowiem może innym razem, a potem stopniowo tniemy koszty tam, gdzie tylko jest to możliwe. Nie? Jeżeli klient do tej pory na przykład outsourcował co tylko się dało, no to może poszukać oszczędności właśnie w tym zakresie. Albo będzie robił pewne rzeczy sam, albo zleci komuś ze swoich pracowników, jeżeli w ogóle zatrudnia pracowników, jeżeli ma kogoś zatrudnionego na etat, albo po prostu stwierdzi, że na jakiś czas w ogóle rezygnuje z tych działań. I jeśli to pieniądze są przyczyną, a klient ci o tym powie, nie zawsze tak jest, ale czasem ci o tym powie, no to możesz mu zaproponować inne rozwiązanie, inną formę rozliczeń, zmniejszenie zakresu działań na jakiś czas, wydłużenie terminu płatności. Jeżeli wskażesz klientowi rozwiązanie, które będzie dla niego korzystne, no to niewykluczone, że on nie zrezygnuje z tej współpracy, powiedzmy, że zmniejszy troszeczkę jej zakres, a po jakimś czasie będzie ci bardzo wdzięczny za to, że wyciągnęłaś do niego rękę i podeszłaś tak elastycznie do tej współpracy. Powód trzeci to są priorytety. Większość firm, taką mam nadzieję, <laughs> taką mam nadzieję naprawdę, że większość firm mimo wszystko nie działa siłą rozpędu, że ma swoje plany, że mają cele do realizacji, analizują, weryfikują działania. No i w wyniku tego może się na przykład okazać, że na jakiś czas priorytety zostają przesunięte zupełnie gdzie indziej, że jeżeli na przykład tworzyłaś klientowi grafiki, a on teraz stawia na content wideo i ty na przykład nie zajmujesz się obróbką wideo, no to oczywistym jest, że on ograniczy współpracę z tobą, żeby nawiązać ją z osobą, która zaoferuje mu właśnie tę obróbkę wideo.
I to wcale nie oznacza, że klient rezygnuje na stałe ze współpracy z tobą. Oczywiście może zmienić się zakres, bo jeżeli potrafisz coś, czego klient na dany moment potrzebuje, no to warto mu o tym powiedzieć. I być może będzie on potrzebował twojego wsparcia w nieco innym obszarze. Ja całkiem niedawno miałam taką sytuację z jedną z moich stałych klientek, z którą współpracuję już naprawdę bardzo długi czas. Kończył nam się pakiet godzinowy, ponieważ w taki sposób właśnie się rozliczamy. No, a że zauważyłam, iż klientka zaczęła w pewnym momencie dużo mniej zlecać, to umówiłam się na rozmowę i okazało się, że rzeczywiście część zadań, które do tej pory robił mój zespół, przejęły jej pracownice, te, które są zatrudnione na umowę o pracę. Klientka jednak nie chciała rezygnować z umowy z nami tak całkowicie. Przedyskutowałyśmy więc możliwości i kompletnie zmieniłyśmy sposób i zakres działania, a także zakres rozliczeń, czyli przestałyśmy się rozliczać godzinowo, co w tym przypadku okazało się bardzo korzystne. No i to, że klient zleca mniej i wygasza tę umowę, tę, tę współpracę z tobą, to nie zawsze oznacza, że on jest niezadowolony. Czasem ten priorytet może być nieco inny po prostu. Albo powód kolejny, czwarty już, o ile się nie mylę, to zmienia się strategia prowadzenia przez niego biznesu albo czasem całkowicie biznes. No i tak jak i ty zapewne, taką mam nadzieję, także twoi klienci weryfikują działania swojej firmy, powinni przynajmniej. No i czasem zmieniają strategię działania nawet o sto osiemdziesiąt stopni. Serio, często tak bywa, że ja na swoim koncie mam kilka takich współprac z przedsiębiorcami, którzy po kilku latach prowadzenia firmy w sieci zaczęli rozwijać równocześnie biznes stacjonarny, zatrudniać zespół na etat i stwierdzili, że ta część idzie im znacznie lepiej, więc oni z tego online'u będą się powoli wycofywać. Byli też tacy, którzy całkowicie zmienili branżę. Czy na przykład łączyli się w spółki z innymi przedsiębiorcami, czyli łączyli zasoby, łączyli zespoły swoje i okazywało się na przykład, że w ramach tych zespołów mają osoby, które mogą przejąć wzajemnie obowiązki. W wielu przypadkach nasze rozmowy w takim momencie oczywiście zostały rozwiązane, no albo zmieniły się zasady i zakres współpracy. Co więcej, to jest dosyć ciekawa historia. Jedna z moich klientek, z którą pracowałam przez kilka lat, zaproponowała mi, bym została partnerką w jej biznesie. Więc takie rzeczy też się zdarzają i zmiana strategii jest czymś zupełnie naturalnym, ponieważ żyjemy w czasach gwałtownych przemian. Przemian biznesowych, przemian życiowych, ekonomicznych, społecznych i wielu innych. Dlatego warto jest podchodzić do prowadzenia firmy bardzo elastycznie i nie zamykać się na różne opcje. Szukać takiego pola do eksploracji rynku i nowych możliwości.
Ostatni z powodów, o których chciałabym Ci dzisiaj w tym podcaście opowiedzieć, to jest powód, który nazwałam szukają innego rodzaju wsparcia. Ponieważ Twoi klienci mogą nie tylko zmienić strategię działania swojej firmy, mogą się zmienić nie tylko ich priorytety, ale czasem zdarza się, że zmieniają branżę, a w miarę rozwoju firmy, no bo wiadomo, po to prowadzimy firmę, żeby ona się rozwijała, żeby ją troszeczkę skalować, żeby ten nasz dochód rósł i w miarę rozwoju firmy mogą zwyczajnie potrzebować innego rodzaju wsparcia. Być może do tej pory zatrudniali cię na godziny, zlecali konkretne zadania, a teraz ich firma urosła tak bardzo, że oni nie potrzebują pracownika czy podwykonawcy, który będzie dla nich pracował na godziny, czy będzie dla nich pracował na małe zlecenia, tylko szukają kogoś na wyłączność, kogoś, kto będzie obsługiwał tylko ich firmę i będzie miał ten czas na to, żeby poświęcić się w stu procentach ich działaniom. Czasem szukają nawet pracownika na cały etat, ale często jest tak, że jednak przeliczają koszty i bardziej opłaca im się zatrudnić kogoś na umowę B dwa B. No i bardzo prawdopodobne, że w takim momencie ty nie będziesz chciała wiązać się na stałe tylko z jednym klientem i że praca na wyłączność wcale nie jest dla ciebie świetną opcją i w takiej sytuacji naturalną koleją rzeczy wasze drogi po prostu się rozejdą. Nie oznacza to, że klient był niezadowolony ze współpracy, oznacza to, że jego potrzeby się zmieniły. Podsumowując ten dzisiejszy odcinek, chciałabym Ci powiedzieć, że klienci, jak widzisz, rezygnują ze współprac z wielu powodów. Nie wszystkie te powody są związane bezpośrednio z Tobą, nie wszystkie są związane z jakością usług czy z jakimiś osobistymi pobudkami. Każdorazowo oczywiście warto poprosić klienta o feedback i wyciągnąć wnioski na przyszłość, dowiedzieć się, skąd bierze się ta jego decyzja, dlaczego postanowił zrezygnować ze współpracy, czy może można mu zaproponować jakąś inną opcję. Pamiętaj, że ty również możesz zmienić sposób swojego działania. Możesz stwierdzić, że to, co robiłaś do tej pory, nie jest już atrakcyjne, że ty nie chcesz tego więcej robić i możesz zaplanować najbliższe miesiące w swojej firmie zupełnie inaczej. Ja w swojej pracy pomagam klientkom między innymi w opracowywaniu i wdrożeniu strategii zmiany w ich firmach. Kiedy przychodzą do mnie, mówią, że no do tej pory byłam na przykład wirtualną asystentką, ale ja już nie chcę być tylko asystentką. Chciałabym się rozwijać w innym zakresie, chciałabym się wyspecjalizować, chcę szkolić, chcę pomagać innym, chcę budować swoją markę osobistą. I w takich momentach najczęściej analizujemy właśnie ich potrzeby, finanse, możliwości zarabiania na ekspertyzie w sieci. Więc jeżeli na przykład potrzebujesz takiego wsparcia, to oczywiście zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu. Ale pamiętaj też o tym, że Ty również możesz zmienić zdanie. I tak samo klient może zrezygnować ze współpracy z Tobą, jak i Ty możesz stwierdzić, że teraz zaczynam budować markę osobistą i będę ekspertem, jestem ekspertem w swojej dziedzinie, chcę robić coś zupełnie innego.
Jeżeli tak jest, no to bardzo Ci gratuluję, bo to oznacza, że Twój biznes się po prostu rozwija. Ok, zostawiam Cię z tym tematem do przemyśleń, no i do usłyszenia za tydzień. Psst, zaczekaj jeszcze chwilę. Dzisiaj, dwudziestego trzeciego listopada o dwudziestej trzydzieści poprowadzę webinar, w którym będą między innymi mówić o tym, jak prowadzić firmę w czasie kryzysu, jakie działania podjąć już teraz, żeby zdobywać nowych klientów, żeby utrzymywać starych klientów, no i żeby nie grać ze swoją firmą w fuck up bingo. Jeżeli ten temat Cię interesuje, jeżeli chcesz mieć zaplanowany najbliższe kilka tygodni w swoim biznesie i mieć pewność, że zmierzasz w dobrym kierunku, to wpadaj na webinar. Link do zapisów znajdziesz w opisie do dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia.